W poprzednim odcinku pokazaliśmy z Adamem, na czym polega technika skrętna. Staraliśmy się wyjaśnić, jaka filozofia ruchu stoi za stosowaniem tej techniki. Zwróciliśmy też uwagę na kilka podstawowych błędów, na jakie jesteście narażeni. Wskazaliśmy najprostsze metody ćwiczenia tej techniki. Dzisiaj chcielibyśmy skupić się na drobiazgach, na szczegółach, przyjrzeć się uważniej poprawnej pracy nóg i temu, co możemy zrobić, żeby możliwości, jakie technika skrętna nam daje, udało się w pełni wykorzystać. Pytanie dzisiejszego odcinka numer jeden. Gdzie szukać stopni, na których chcę ustawić nogi w trakcie wykonywania ruchu w pozycji bocznej? Przyjrzyjmy się Adamowi przy czterech rodzajach ruchów. Ruch numer jeden, ruch prosto do góry. I w tym kontekście pokrewnym ruch numer dwa, krótki krzyż. I teraz uwaga, dalekie sięgnięcie na zewnątrz i w drugą stronę daleki krzyż. A teraz przyjrzyjmy się tym samym ruchom, ale zwróćmy uwagę na to, co dzieje się w trójkącie pomiędzy biodrami Adama a jego dwoma stopami. Zobaczmy, jak ten trójkąt zachowuje się przy zaprezentowanych ruchach. Gdy ruch skierowany jest prosto do góry, trójkąt układa się swoim górnym wierzchołkiem również ku górze, w kierunku chwytu, do którego Adam sięgnął. Gdy ruch idzie na zewnątrz, trójkąt się przekręca i ustawia się dziobem w kierunku ruchu. No i per analogiam, przy dalekim krzyżu trójkąt przechyla nam się w drugą stronę, wskazując wierzchołkiem na chwyt, do którego krzyżujemy. I teraz uwaga, Na samym początku powiedzieliśmy jeszcze o krótkim krzyżu i mogliście zauważyć, że Adam ustawił się do niego tak, jak do ruchu prosto do góry. Dlaczego? Albowiem, gdy mamy do wykonania krótki krzyż, wyjście wysoko na nogach nie jest nam potrzebne, zupełnie wystarcza nam zasięg naszej ręki, więc wolimy pozostać w pozycji bardziej spionizowanej, po prostu dlatego, że ona jest naturalniejsza dla naszego ciała. Celem lepszej ilustracji materiału teoretycznego ćwiczenia. Oglądamy wspinającego się Adama i zaznaczamy trójkąty. No i proszę Państwa, błędy. Intuicja wskazywałaby, że będziemy mieli zwykłą skłonność do niedokręcania trójkąta wystarczająco. Innymi słowy, że przy ruchu po krzyżu, dajmy na to, będziemy ustawiali trójkąt pionowo. W tym wypadku jest jednak inaczej, albowiem najczęstszym błędem tego rodzaju jest ustawianie trójkąta w stronę zgoła przeciwną przy ruchach krzyżujących. Mistrz wspinaczkowej parodystyki Adam. Ten trójkąt powinien być skierowany w tę stronę, a skierowany jest w stronę przeciwną i dlatego całe nasze ciało, zamiast pomagać, przeszkadza nam w wykonaniu ruchu, działając siłą w złym kierunku. Sytuacja numer dwa jest już bardziej zgodna z intuicją. Często przy ruchach daleko na zewnątrz ustawiamy trójkąt jak do ruchu do góry. Zwyczajowo kończy się to nieudaną próbą sięgnięcia do chwytu. Niekiedy zdarza się także, że nasze ciało odchyli się nieprzyjemnie po takiej nieudanej próbie. I wreszcie sytuacja numer trzy, ruch do góry. Tutaj z reguły popełniamy ten sam błąd co przy krzyżu, wstawiając skręconą nogę zbyt głęboko.
Czasem wszakże zdarza się, że ta noga wywędruje daleko na zewnątrz, tak jakbyśmy się chcieli wykonać ruch po krzyżu, a nie ruch prosto do góry. Dobry wspinacz zawsze stara się wykorzystać wszystko, co w danym miejscu jest do wykorzystania. I jeśli noga odstawna nie znajdzie sobie właściwego stopnia, będzie gotów zastąpić go tarciem. Spójrzcie, pomimo iż jesteśmy zmuszeni skorzystać z tarciowego erzacu, to wciąż ta odstawna noga jest w stanie wykonać swoje zadanie zainicjowania ruchu. Stąd błędne jest przyzwyczajenie wielu wspinaczy do odstawiania odstawnej nogi zbyt daleko, tak daleko, jak to tylko możliwe. Ta pozycja wygląda nawet na całkiem poprawną przed wykonaniem ruchu. Sęk w tym, że nie posiada ona w sobie potencjału, energii do, do wygenerowania tego impulsu, o który nam chodzi. I finalnie ruch okazuje się być prowadzony głównie rękami, a przecież powinien zaczynać się i opierać na sile idącej od nóg. A teraz ćwiczenie aktywizujące nogę odstawną, a wcześniej mała informacja. Obejrzyjmy sobie ruch, który już znamy, ale tym razem w formie przestrzału wykonany. I popatrzcie, co się dzieje z nogą odstawną. Po złapaniu chwytu pośredniego przenosi się ona na wyższy stopień i inicjuje kolejny ruch. I stąd nasze ćwiczenie polegałoby na tym, ażeby wspinać się w niezbyt wielkim przewieszeniu i po dobrych chwytach, ale pomiędzy ruchami dodawać sobie słabiutkie pomoce. I w szczególe, jak to wygląda, podchodzimy na nogach, skręcamy się, słaba pomoc, odstawna wyżej i kolejny ruch. I znowu nogi wyżej, słaba pomoc, noga odstawna wyżej, inicjuje następny ruch. Uważny obserwator zada od razu pytanie, a co z nogą odstawną przy ruchach krzyżujących? I teraz uwaga, tym razem noga odstawna nie będzie nas odpychać, albowiem wtedy działałaby w kierunku przeciwnym niż zwrot naszego trójkąta. Natomiast ustawi się na stopniu znajdującym się mniej więcej pod albo nawet za chwytem, do którego sięgamy, gotowa przyjąć na siebie ciężar ciała w momencie odkręcenia ciała po wykonaniu krzyża. A co się stanie, jeśli postawimy ją bliżej?
Trójkąt dalej będzie skierowany we właściwą stronę, ale odkręcenie może się skończyć katastrofą, a na pewno utratą stabilności. I teraz informacja dla nieco bardziej zaawansowanych yy, wspinaczy, którzy po pierwsze dysponują już większą siłą fizyczną, a po drugie lepiej czują własne ciało. W terenie przewieszonym noga odstawna może nam e, pomóc w jeszcze jeden sposób. Mianowicie jeśli rozstawię się dość szeroko na stopniach, mocno skręcę, dosuwając biodro do ściany i doprostuję nogę odstawną, taka żeby rzepka w kolanie była podciągnięta i żeby pojawił się nacisk na stopnie działający w dwóch przeciwnych, zewnętrznych kierunkach, to uzyskam pozycję, która jest wybitnie stabilna, jest znakomitą pozycją do zamagnezjowania, wykonania wpinki, odpoczęcia drugą ręką. Co więcej, pozycją, która płynnie może przejść w pozycję analogiczną dla ręki przeciwnej i przeciwnej nogi. Jeśli przed nami jest do wykonania krótki ruch, to to jest świetna pozycja do jego zrobienia, albowiem stabilizujemy wówczas ciało i po prostu przekładamy rękę do chwytu, do którego przyszło nam sięgnąć. Jeśli długi krzyż jest przed nami, to zgodnie z tym, co zostało powiedziane, odstawna noga zostaje prosta, a pracuje noga skręcona. A jeśli wreszcie mamy do wykonania ruch do góry bądź na zewnątrz, to noga odstawna powinna się lekko ugiąć przed ruchem i zainicjować ten ruch dokładnie tak, jak żeśmy o tym mówili przed chwilą. Pozycja stabilizująca z doprostowaną nogą odstawną jest bardzo pomocna w momencie, kiedy e, musimy zejść kilka ruchów w dół. To się zdarza czasami w skałach, a także w trakcie naszego treningu, podczas robienia obwodów. Większość wspinaczy ma problem, e, ponieważ podczas schodzenia wchodzą oni w straszliwe przybloki, a tutaj zobaczmy. Póki ciężar ciała jest na lewej ręce, lewa ręka jest cały czas prosta, a w momencie, kiedy przenosi się na prawą, prosta jest już prawa. I podkreślam najważniejszą rzecz, nacisk, jaki nogi muszą e, wywierać na stopnie, rozpierając się pomiędzy nimi i odciążając nasze ręce.
Nawet całkiem doświadczonym, to znaczy z rocznym, dwuletnim, trzyletnim stażem wspinaczom, ta pozycja może wydawać się bardzo niewygodna, jeżeli tylko jest dla nich nowa. I dobrze jest na sam początek przećwiczyć ją w warunkach zwiększonego komfortu, na pionie, przy dużych chwytach z dobrymi stopniami. I proszę, na początek siadamy na nodze głęboko, z doprostowaną nogą odstawną. Wywieramy mocny nacisk na stopnie. Obserwujemy, jak ta pozycja pracuje, jak działa, że odpuszczenie drugiej ręki jest w tym momencie rzeczą bardzo łatwą i nie przedstawiającą ze sobą zagrożenia w postaci e, zwiększenia, zwiększenia obciążeń. A następnie trzeba jeszcze zorientować się, że wygenerowanie siły rozpierającej na stopniach jest możliwe także wtedy, kiedy stopnie są dość daleko od chwytów. Zasada jest tutaj dokładnie ta sama, przy czym biodra nie są przy samej pięcie. Dobrze jest pochodzić w tej pozycji biodrami w górę i w dół, żeby zobaczyć, że pomiędzy rozpierającymi nogami jesteśmy w stanie pracować ciałem w pionie. To bardzo proste ćwiczenie, niezwykle dobrze pokazuje nam, o co chodzi w tej pozycji i jak działają siły, których wygenerowanie jest naszym zadaniem. No i teraz drugie, już nieco poważniejsze ćwiczenie. Wybieramy się na rekonesans w przewieszenie i wspinamy się z założeniem, że raz na kilka ruchów, na jakimś dość dobrym chwycie przyjmiemy sobie tę pozycję, której ćwiczenie jest tutaj naszym zadaniem i raz czy dwa razy sięgniemy do worka z magnezją. Jednym słowem zmusimy się do puszczenia zupełnie ręki, która w tym momencie ma być naszą pozycją odciążona. Pamiętajcie o tym, żeby wychodząc z pozycji z doprostowaną, odstawną nogą, nie zapominać o tym, że ta noga musi za każdym razem zapracować poprawnie na stopniu raz jeszcze.
I jeszcze jedna prawda dotycząca wspinaczki w pozycji skrętnej. Mianowicie z im większym przewieszeniem mamy do czynienia, tym dalej od siebie ustawionych stopni będziemy poszukiwali. Tak, ażeby niemal cały czas móc wywierać większy bądź mniejszy nacisk i rozpierać się na nich. Ilustrację tej prawdy mamy teraz na ekranie w postaci Adama wspinającego się w przewieszeniu już bardzo niebagatelnym, bo ponad pięćdziesięciostopniowym. Dzieje się tak z tej prostej przyczyny, że w tak dużym przewieszeniu obciążenie na ręce jest bardzo niekorzystne, w związku z czym ustawiając nogi szeroko, jesteśmy w stanie niemal cały czas w większym bądź mniejszym stopniu rozpierać się na stopniach i odejmować w ten sposób wysiłku ręką. Na przestrzeni ostatnich dwóch odcinków staraliśmy się wytłumaczyć Wam, jak powinna wyglądać praca w technice skrętnej, dlaczego powinna wyglądać w ten sposób i co zrobić, żeby w ogóle techniki skrętnej poprawnie używać. Dzisiaj skupiliśmy się na pewnych detalach i liczę, że niektóre pytania, które automatycznie pojawiają się w głowie, gdy zaczynamy tę technikę stosować, znalazły zadowalające odpowiedzi. Nie należy jednak się łudzić, że od razu zaczniemy znakomicie się skręcać. Technika skrętna jest techniką trudną i e, nauka wykorzystywania w stu procentach możliwości, jakie daje, trwa przez całe wspinaczkowe życie. Niemniej moment zapoznania się z tą techniką jest z reguły chwilą, w której otwierają się przed nami e, pewne nowe możliwości wspinania. I to już w zupełnie początkowym okresie e, naszej przygody z tym sportem, czego Wam wszystkim serdecznie życzę i tym samym dziękuję za uwagę.